Z Ewangelii według świętego Łukasza. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12. Nadchodzi świt i nadchodzi wspólnota Kościoła. Jezus przechodzi przez ciemność i przez modlitwę po to, by nas powołać we wspólnocie. To On pierwszy doświadczył, co to znaczy odkrycie świtu, odkrycie radości z nowego dnia, z nastania światła. I postanowił, że tych 12 się tego od Niego nauczy. Chodzenia w świetle. Kościół jest piękny, chociaż trudny. Do zobaczenia jutro.